Kair. Miasto, które żyje w hałasie. Nie takim filmowym, zmontowanym, kontrolowanym. Tu hałas jest jak kurz. Osiada na wszystkim i zostaje. Przesiąka ludzi, słowa, dźwięki. Jest krzykiem sprzedawcy daktyli, klaksonem kierowcy taksówki, nawoływaniem do modlitwy, a od niedawna, coraz częściej, jest też reklamą. Reklama w Egipcie nie pojawia się w tle. Ona przerywa myśl, rozpycha się łokciami w twojej uwadze, bierze głęboki oddech i zaczyna śpiewać. Albo wrzeszczeć, albo tańczyć, albo błagać. Bo w Egipcie reklama nie sprzedaje produktów. Reklama sprzedaje reakcje. Tu wszystko zaczyna się od emocji. Nie pytasz, co to za marka. Pytasz, dlaczego aż tak krzyczą. A potem, zanim się zorientujesz, już masz ich nazwę w głowie. Reklama egipska żyje rytmem. Rytmem dnia, bo reklama z telewizji śniadaniowej różni się od tej po zmroku. Rytmem roku, bo Ramadan to nie tylko święto, to największe show reklamowe Afryki Północnej. Rytmem ulicy, bo dźwięki miasta dyktują tempo spotów reklamowych. I rytmem władzy, bo państwo nie tylko zatwierdza kampanię, ale reżyseruje nastroje społeczne przez billboardy. To dlatego reklama w Egipcie nie jest czystą formą. To mikstura wpływów kolonialnych, francuskich i brytyjskich, religijnych, muzułmańskich i koptyjskich, komercyjnych, zachodnich i domowych, tradycyjnych, rodzinnych. To taniec pomiędzy kulturą globalną a egipskim etosem dumy narodowej. Na egipskich ulicach nie znajdziesz pasteli ani minimalistycznych kampanii. Znajdziesz za to twarze znanych aktorów z seriali ramadanowych, uśmiechnięte dzieci trzymające napoje gazowane z logiem, które krzyczy przez całe zdjęcie, dramatyczne scenki z życia, matka w szpitalu, dziecko z gorączką, ojciec ze łzami w oczach i reklama syropu na kaszel. Tu emocje nie są dodatkiem. One są produktem i są tak intensywne, że przeciętny Europejczyk czuje się nimi zmiażdżony. Ale Egipcjanin? On się w nich odnajduje, bo dla niego reklama musi być głośniejsza od świata, inaczej zginie w hałasie. Nie da się robić reklamy w Egipcie bez wejścia na teren religii. W kraju, gdzie telewizja państwowa od dziesięcioleci gra pierwsze skrzypce, a autorytet duchowy imama ma większy zasięg niż jakikolwiek influencer, reklama musi być zgodna z moralnością. Przynajmniej z pozoru. Dlatego reklamy perfum pokazują kobiety ubrane skromnie, ale zmysłowo. Reklamy leków zawierają frazy o Bożym darze zdrowia, a reklamy usług rządowych są wprost opatrzone hasłami o patriotycznym obowiązku.
Ale równolegle, tuż obok billboardu ze słowami Koranu, znajdziesz reklamę chirurgii plastycznej, a na TikToku zobaczysz tańce w stylu globalnego hedonizmu. To właśnie Egipt, zderzenie świętości z marketingiem, które działa. Bo społeczeństwo jest podzielone, a każda część znajduje coś dla siebie. Pamiętaj, Egipt to jedno z tych miejsc, gdzie TikTok i WhatsApp mają większą władzę niż Ministerstwo Informacji. Choć kraj formalnie cenzuruje treści i zamyka niektóre konta, w praktyce młodzież tworzy własne reklamy. Wiralowe, memiczne, często ironiczne. Tu nie trzeba mieć agencji reklamowej. Wystarczy mieć telefon, filtr, piosenkę i znajomość memów. A reklama sama się zrobi. Marka tylko musi zauważyć, kupić, przejąć albo zostać zniszczona przez jeden wiralowy żart. Ale Egipt to także kraj zadłużony, kraj galopującej inflacji, kraj, w którym ludzie codziennie przeliczają każdy grosz. Czy to oznacza, że reklama traci sens? Przeciwnie. To właśnie w kryzysie ludzie potrzebują nadziei, potrzeby, obietnicy zmiany i właśnie to daje im reklama. Często nieświadomie, czasem nachalnie, ale skutecznie. Spoty pokazujące szczęśliwe rodziny jedzące razem kolację, reklamy oferujące życie godne szacunku za niską ratę, hasła typu „Twój czas właśnie nadszedł” to nie slogany, to mantra przetrwania. Egipt, jako kraj faraonów, kocha nawiązania do przeszłości. W reklamach znajdziesz więc motywy hieroglifów, posągów, archeologii, ale nie po to, by się uczyć, tylko po to, by poczuć dumę, bo reklama w Egipcie nie edukuje. Reklama buduje tożsamość. Dziś w tym kraju to właśnie branding zastępuje narodowy mit. Władza używa spotów, by tworzyć patriotyzm. Firmy używają aktorów, by sprzedawać styl życia. A internet? Internet robi z każdego Egipcjanina małego reżysera, który może zostać twórcą reklamy lepszej niż agencja z Dubaju. W tym odcinku pokażemy, jak działa egipski rynek reklamowy od środka. Opowiemy o ramadanowych superprodukcjach, które de facto są serialami reklamowymi. Pokażemy, dlaczego TikTok zmienił rynek bardziej niż Coca-Cola. I odpowiemy na pytanie, jak reklamować produkt w kraju, gdzie billboard musi walczyć z kazaniem w meczecie i dramatem dnia codziennego? Witaj w Egipcie. Tu reklama to nie tylko komunikat. Tu reklama to walka o duszę klienta. I często o coś znacznie więcej. Zaczynamy. Gdyby egipski rynek reklamowy miał swoją konstytucję, pierwszy artykuł brzmiałby: widoczność jest ważniejsza niż jakość. Drugi: głośniej znaczy lepiej. A trzeci: lojalność klienta to mit, liczy się impuls.
W tym akcie wejdziemy w głąb struktury egipskiego rynku reklamowego. Prześledzimy, kto rozdaje karty, jakie agencje mają realny wpływ, kto płaci, kto zarabia, a kto tylko udaje, że istnieje. Egipt to państwo centralizowane i tak samo wygląda jego sektor reklamowy. Choć oficjalnie mamy dziesiątki agencji, w praktyce dominują trzy rodzaje graczy. Agencje powiązane z państwem działają przy telewizji publicznej, często realizują kampanie patriotyczne, społeczne, zdrowotne. Są one narzędziem w rękach władzy i często produkują spoty o wspólnym obowiązku obywatelskim albo miłości do ojczyzny. Agencje komercyjne z egipskimi korzeniami współpracują z lokalnymi markami, restauracjami, startupami, aptekami i sieciami handlowymi. Najczęściej odpowiadają za najgłośniejsze i najbardziej krzykliwe reklamy na ulicach. Międzynarodowe agencje z Kairu, oddziały globalnych firm jak DDB, Leo Burnett, BBDO, obsługują duże korporacje Coca-Cola, Orange, Vodafone, Nestlé, z których każda walczy o centymetry ekranu telewizora w godzinach szczytu Ramadanu. Ale niezależnie od źródła, każda reklama musi spełnić jeden podstawowy warunek – trafić w emocje. Czemu nie działa to, co działa na Zachodzie? W Europie target, persony, subtelny branding, emocje typu feel good. W Egipcie krzyk, kontrast, dramat, rozpoznawalność. Tu reklama minimalistyczna ginie w tłumie, nie wzbudza zaufania. Widzowie uznają ją za nieszczerą albo, co gorsze, zachodnią, oderwaną od realiów. Egipski konsument nie chce być przekonywany do marki. On chce zobaczyć twarz znaną z serialu, poczuć silne emocje, usłyszeć gwarancję sukcesu lub zbawienia, zależnie od produktu. Dlatego reklamy leków zawierają fragmenty Koranu. Dlatego napoje są prezentowane jako rozwiązanie wszystkich problemów egzystencjalnych. I dlatego aktor płaczący w reklamie szamponu to nie żart, to strategia. Kto płaci za reklamę w kraju, który się zadłuża? Mimo kryzysu gospodarczego, Egipt nie przestaje wydawać na reklamę. W 2024 roku, według danych lokalnych instytucji medialnych, łączne wydatki na kampanie reklamowe w telewizji, internecie i przestrzeni publicznej wyniosły ponad 2 miliardy funtów egipskich, czyli ponad ćwierć miliarda złotych. Najwięcej wydają telekomy, rynek mobilny w Egipcie to wojna na życie i śmierć. Vodafone, Etisalat, Orange, co miesiąc nowa kampania, nowy celebryta, nowa obietnica. Firmy spożywcze i FMCG, szczególnie w okresie Ramadanu, gdzie reklama staje się częścią rytuału poszczenia i jedzenia.
Banki i fintech z coraz większą agresją wchodzą w reklamy cyfrowe, oferując kredyt halal lub pożyczkę bez odsetek zgodną z szariatem. Instytucje rządowe promujące wizerunek państwa i prezydenta. Reklamy te nie mają na celu sprzedaży, mają na celu kontrolę narracji. Ciekawostka. Największą jednorazową kampanię billboardową w historii Egiptu przeprowadziła armia, reklamując własny szpital. Poznaj reklamy telewizyjne, czyli ramadanowe superprodukcje. Ramadan to święty miesiąc, ale i święta wojna reklamowa. Każda marka walczy o złotą godzinę, czyli czas po wieczornym posiłku, iftar. To wtedy rodziny siedzą razem, włączają telewizor i chłoną każdą treść jak chleb. To wtedy powstają reklamy z budżetem jak krótki film, 45 sekund, 3 lokacje, 4 aktorów znanych z seriali i końcowy slogan wyrecytowany z dramatyczną pauzą. Dla wielu firm Ramadan to 80% rocznego budżetu reklamowego. Przegrana w tym miesiącu oznacza koniec walki o rynek. Reklama cyfrowa to TikTok, YouTube i WhatsApp. Egipt to jeden z największych rynków TikToka na Bliskim Wschodzie. Młodzi ludzie tworzą treści wiralowe, często oparte o humor absurdu i lokalne odniesienia. Marki to wiedzą i kupują współpracę z influencerami, tworzą własne memy i soundy, a niekiedy podszywają się pod zwykłych użytkowników. Reklama digitalowa w Egipcie ma też inne oblicze. WhatsApp marketing. To nie żart. Firmy budują całe sieci dystrybucji reklam za pomocą łańcuszków, grup sprzedażowych i grup osiedlowych. W krajach, gdzie e-commerce nie zawsze działa dobrze, WhatsApp pełni funkcję sklepu, biura obsługi i tablicy ogłoszeń. Kto tworzy reklamy? Kair to prawdziwa kuźnia kreatywności, ale bardziej w stylu TikToka niż Mad Men. Agencje są młode, chaotyczne, często spontaniczne. Zatrudniają dziennikarzy po stażu w gazetach rządowych, influencerów, którzy zyskali popularność po jednym wiralowym filmiku, studentów, którzy nie mają dyplomu, ale znają After Effectsa i potrafią zrobić spot za ułamek ceny. Ale najciekawsze jest to. Wielu najlepszych copywriterów w Egipcie to ludzie po filozofii, arabistyce, teologii. Bo tu liczy się nie forma, ale słowo, rytm i emocja. Model biznesowy agencji to improwizacja jako strategia.
Większość agencji nie ma zespołów stałych. To zespoły na telefon, freelancing, kooperatywy. Agencje często pracują od briefu do briefu. Ich dochód to często ułamek tego, co zarabiają ich zachodni odpowiednicy, ale pracują 5 razy szybciej, 10 razy bardziej emocjonalnie i 100 razy bardziej nieprzewidywalnie. Podsumowując, egipski rynek reklamowy to ekosystem emocji, improwizacji i społecznego hałasu. Dominuje telekomunikacja, FMCG, państwo i TikTok. Agencje to często freelancerzy, improwizatorzy i duchowi artyści. Ramadan to Super Bowl Bliskiego Wschodu. Sukces nie mierzy się jakością, mierzy się widocznością. W Egipcie reklama nie czeka, aż ktoś ją zauważy. Ona rzuca się pod nogi, wychodzi z zakrętu, wpada w oczy jak reflektor samochodu, który nie zna reguł ruchu drogowego. Ulica w Egipcie to najgłośniejsze medium, gdzie rząd, marki i lokalni bohaterowie rywalizują na oczach 100 milionów ludzi. W kolejnej części odcinka wchodzimy na ulicę Kairu, Aleksandrii i Asuanu, by zobaczyć, jak wygląda żywa, namacalna, fizyczna reklama i co znaczy być widocznym w kraju, gdzie każda ściana krzyczy. Billboard to nie ozdoba, to bitwa o 3 sekundy. W Europie billboard może być estetycznym dodatkiem do krajobrazu. W Egipcie billboard to wojna totalna. Na skrzyżowaniu autostrady 6 października w Kairze zawieszonych jest jednocześnie nawet 20 różnych billboardów obok siebie. Wszystkie ogromne, kolorowe, czasem ruchome, często podświetlane, a każdy mówi: zobacz mnie albo zginiesz w chaosie. Billboardy nie konkurują tylko ze sobą. One walczą z klaksonami, upałem, dymem, wieczną mgłą pyłu, a także oczami kierowcy, który nie patrzy, tylko reaguje. Dlatego slogan ma być jak pocisk. Krótki, intensywny, nie pozostawiający przestrzeni na refleksję. Zdjęcie? Rozpoznawalna twarz, najlepiej ktoś z Ramadanu. Kolory? Neonowe. Czerwony, złoty, błękitny. Hasło? Żyj z nami. Spróbuj raz. Zakochasz się. Egipt zasługuje na najlepsze, czyli zero subtelności, maksimum emocji. Estetyka billboardu egipskiego, czyli kontrolowany nadmiar przeciętny billboard w Egipcie, wygląda tak, jakby twórca dostał zlecenie na zaprojektowanie 4 reklam w jednej. Dlaczego? Bo marki często dzielą powierzchnię. Jedna strona to napój, druga to sklep, a na dole kod QR do aplikacji rządowej. Bo grafika ma pokazać wszystko naraz. Produkt, użycie, klienta, zalety, gwarancje, numer kontaktowy i logo.
Pięciokrotnie, bo przestrzeń publiczna nie jest pod ochroną. Jeśli czegoś nie dasz teraz, ktoś zaklei ci to jutro. To wszystko sprawia, że billboard w Egipcie nie uspokaja. On wzbudza niepokój, ale właśnie ten niepokój powoduje, że zostaje w głowie. Murale i graffiti reklamowe to ludowa wersja marketingu. W dzielnicach biedniejszych, gdzie nie ma reklam LED, a billboard kosztuje tyle co półroczna pensja, reklama przybiera formy alternatywne. Murale, ręcznie malowane reklamy na ścianach sklepów, szkół, klinik i punktów usługowych. Często robione przez lokalnych artystów amatorów. Reklama fryzjera z profilem lokalnej gwiazdy piłki nożnej. Obrazek przedstawiający rodzinę uśmiechniętą przy stole z logo lokalnej restauracji. Hasła malowane farbą olejną typu „Najlepszy falafel w dzielnicy. Nie martw się, naprawimy twój telefon”. Murale są też formą ekspresji osobistej. Często pojawiają się hasła społeczne, polityczne, zamaskowane jako reklamy. Czasem reklama usług elektrycznych ma obok wymalowane oczy z podpisem „Widzimy wszystko, Egipt patrzy”. To przemycony komunikat i marketing polityczny w najczystszej formie. Z kolei reklama na światłach to ruchome show w korku. W Kairze korki są codziennością. Co robi reklama? Wchodzi między samochody. Ulotkarze, performerzy, uliczni aktorzy, przebrani za paczki chipsów, maskotki sieci telekomunikacyjnych albo za samego prezydenta, wchodzą między auta, pokazując banery, wręczając próbki, recytując hasła z megafonów. Ulica staje się teatrem niskobudżetowym. A jeśli ktoś to sfilmuje i wrzuci do sieci, staje się wiralem. Niektóre marki wręcz zlecają takie akcje, wiedząc, że nie liczy się efekt reklamowy, ale wrażenie. A reklama nocna to blask, który nie śpi. Egipskie miasta nocą nie śpią, ani ludzie, ani reklamy. LEDy, banery podświetlane, światła z dronów, kolorowe animacje na budynkach. W Kairze istnieją dzielnice, w których światła reklam odbijają się w szybach tak intensywnie, że przypominają Times Square, tylko bardziej surowy. Marki wynajmują całe fasady hoteli lub centrów handlowych nie po to, by coś sprzedać, ale po to, by pokazać: jesteśmy obecni, dominujemy przestrzeń. To rodzaj brandingowego imperializmu, dominacja nie przez produkt, ale przez obecność. Widoczność staje się wartością samą w sobie. Kto może reklamować, a kto znika?
Choć Egipt sprawia wrażenie chaotycznego, ulica jest pod ścisłą kontrolą. Cenzura nie dotyczy tylko treści religijnych czy politycznych. Dotyczy też ubioru w reklamach, kobieta bez zasłoniętych ramion może zostać usunięta. Słów. Zakazane są wszelkie sugestie erotyczne, choć w praktyce granice są płynne. Kolorów, kampanie, które przypominają paletę islamistyczną, są natychmiast zdejmowane. Twarzy, jeśli osoba na reklamie jest podejrzewana o antyrządowe poglądy, zostaje wymazana. Zdarzały się przypadki, gdy cały mural zniknął nocą, przemalowany, usunięty, zakryty państwowym plakatem Egipt rośnie. Jak się zdobywa miejsce na billboard? Oficjalnie wszystko jest regulowane. W praktyce ceny powierzchni reklamowej zależą od znajomości z Radą Miejską. Najlepsze lokalizacje są zarezerwowane dla państwowych kampanii. Dzikie billboardy bez pozwolenia to norma. Aż do momentu, gdy ktoś zostanie zbyt widoczny i zagraża przekazowi władzy. To sprawia, że reklama uliczna to nie tylko marketing, to także polityka. Firma, która reklamuje się zbyt odważnie, może zostać ukarana brakiem zezwoleń w przyszłym roku. Podsumowując, egipska ulica to scena, billboard to aktor, a mural to krzyk z marginesu. Liczy się głośność, widoczność, intensywność, nie subtelność. Reklama na ulicy to również forma politycznego komunikatu. Państwo kontroluje to, co może się pojawić, ale kreatywność ulicy szuka szczelin. To, co dla Europejczyka jest szumem, dla Egipcjanina jest mapą rzeczywistości. W Egipcie dom to nie tylko miejsce zamieszkania. To ośrodek życia emocjonalnego, społecznego i duchowego. I to właśnie ten dom, nie rynek, nie urząd, nie kawiarnia, jest najważniejszą sceną dla reklamy. W tej części wejdziemy do egipskich salonów, kuchni i sypialni, żeby zobaczyć, jak działa domowy przekaz reklamowy. Bo w Egipcie reklama nie atakuje klienta. Ona wchodzi z butami do jego domu, siada przy stole i mówi: znam cię, wiem, czego potrzebujesz. Telewizja jako święto, szczególnie w Ramadanie egipska, telewizja to wciąż królowa mediów masowych, a jeśli ma swój złoty tron, to jest nim ramadanowy wieczór, czas iftaru, kiedy cała rodzina zasiada do posiłku po zachodzie słońca. To właśnie wtedy emitowane są seriale z największymi gwiazdami, patriotyczne klipy państwowe oraz najbardziej emocjonalne reklamy roku. Przykład? Reklama jednej z egipskich sieci supermarketów pokazywała staruszka, który samotnie przygotowuje kolację na Ramadan, aż nagle do drzwi puka cała jego rodzina. Hasło? Ważne nie jest, co jemy, ale z kim jemy.
Użytkownicy TikToka płakali. YouTube zalany komentarzami. Przypomniało mi się dzieciństwo. Reklama ta nie miała nic wspólnego z promocją produktów. Nie padły żadne ceny. Nie pokazano nawet dokładnie logotypu. Ale wszyscy zapamiętali markę. Psychologia przekazu to emocje, relacje, poczucie bezpieczeństwa. Domowa reklama egipska opiera się na trzech filarach. Rodzina jako wartość nadrzędna, wszystko co dotyczy zdrowia, jedzenia, edukacji, bankowości, musi być zakorzenione w rodzinnych relacjach. Nawet kredyt reklamuje się jako możliwość pomocy ojcu i siostrze. Emocje silniejsze niż produkt, reklamy leków pokazują nie ból, lecz ulgę. Reklamy jedzenia nie pokazują głodu, lecz szczęście wspólnego posiłku. Nawet reklamy sprzętów domowych mówią językiem emocji. Dzięki temu blenderowi już nigdy nie pokłócisz się z mężem. Strach i nadzieja jako motywatory. Wiele reklam używa lęku przed samotnością, chorobą, niepowodzeniem. Tylko po to, by w drugiej części spotu dać emocjonalne wybawienie. Z nami jesteś bezpieczny. W Egipcie rośnie trend reklam promujących kupowanie lokalnych produktów. Nie jako patriotyczny obowiązek wprost, ale jako bardziej rodzinne rozwiązanie. Lepsze dla zdrowia twoich bliskich. Produkt, który zna twój sąsiad. Reklama pasty do zębów? Pokazuje babcię, która mówi wnuczce: u nas zawsze używaliśmy tej. Reklama chusteczek higienicznych? Matka tłumaczy synowi: to te, które twój ojciec nosił w kieszeni. To nie są chwyty tanie. To emocjonalna strategia o wysokiej skuteczności. Zwłaszcza w społeczeństwie, gdzie autorytet rodziny jest większy niż autorytet marki. Nowe domowe medium to smartfon matki i babci. Choć Egipt to kraj młodych, smartfony są w rękach także matek i babć. Co oglądają? YouTube, TikTok, WhatsAppy z filmikami. Przykład. Reklama odzieży dla kobiet 50+, pokazująca matkę przygotowującą się na wesele syna. Całość stylizowana na TikTokowy glow-up, ale z subtelnością odpowiednią dla pokolenia. Efekt? Viral wśród kobiet powyżej 50 roku życia. W Egipcie starsze kobiety są głównymi decydentkami zakupowymi. Reklama domowa musi więc celować nie tylko w dzieci i młodzież, ale właśnie w nie, bo to one wybierają. Co się gotuje, co się kupuje, w jakim banku założyć konto rodzinne i jakiego lekarza odwiedzić.
Matki, często babcie, to moralne opiekunka marki. W Europie reklama dla matek często jest delikatna. W Egipcie? To emocjonalna petarda. Dziecko płacze, matka nie śpi, ojciec przynosi lekarstwo, nie z apteki, tylko zaufanej marki, którą zna jego mama. Dziewczynka idzie do szkoły i się boi. Matka mówi, będzie dobrze, mamy tę markę. Kobieta zmęczona życiem domowym siada z kawą i słyszy hasło: nie jesteś sama, jesteśmy z tobą od 25 lat. To nie reklama. To wsparcie emocjonalne udające reklamę. Domowa reklama to lustro społeczne. Egipskie spoty domowe bardzo rzadko pokazują luksus. Pokazują normalność z aspiracją. Kobieta z dziećmi w wynajmowanym mieszkaniu, mężczyzna, który właśnie spłacił samochód, córka, która chce studiować. Ale w tych obrazach zawsze kryje się jedno. Marzenie o stabilności, tęsknota za dawnym Egiptem, wiara, że produkt to kontrola nad życiem. I właśnie dlatego reklamy trafiają do tak szerokiego grona, bo nie sprzedają marzeń. One sprzedają iluzję bezpieczeństwa, a w Egipcie, w którym ceny rosną z dnia na dzień, to właśnie bezpieczeństwo jest najcenniejszym towarem. Podsumowując, egipska reklama domowa nie sprzedaje produktów. Sprzedaje emocje, rytuały i nadzieję. Kluczowe są kobiety 30, 40 i 50-letnie, które decydują o zakupach. Ramadan to czas reklamowych hitów emocjonalnych, wyciskających łzy i budujących zaufanie. Reklama domowa musi mówić językiem troski, relacji, wspólnoty, a nie promocji czy funkcjonalności. Egipt nie jest krajem, w którym reklama ma być tłem. Tu reklama jest pierwszym planem, tak głośnym, że nie sposób go zignorować. To teatr codzienności, w którym aktorami są billboardy, spoty telewizyjne, murale, a nawet babcie przesyłające filmiki na WhatsAppie. To też pole bitwy, gdzie walczy państwo, biznes, influencerzy i ulica. A stawką jest nie tylko portfel klienta, ale też jego serce, tożsamość i emocje. Reklama w Egipcie nie jest sztuką przekonywania. To sztuka bycia głośniejszym od świata. Dlatego raz krzyczy, raz wzrusza, raz daje nadzieję, ale zawsze zostaje w pamięci. Bo w kraju, gdzie hałas jest jak kurz, reklama musi stać się częścią powietrza, którym ludzie oddychają. I właśnie dlatego egipska reklama jest jedyna w swoim rodzaju. To nie jest marketing, jaki znamy z Europy czy USA. To żywy organizm, który codziennie walczy o uwagę 100 milionów ludzi i często wygrywa nie jakością, ale siłą emocji.
W kolejnym odcinku zajrzymy głębiej. Zobaczymy, kto naprawdę kontroluje narrację. Państwowe agencje, globalne korporacje czy zwykli ludzie z telefonami. Bo w Egipcie reklama to nie tylko biznes, to walka o duszę całego społeczeństwa.